Laudetur, laudetur. Tu toczymy spór z producentem o pojęcie patriotyzmu, ewentualnie o to, co nas drażni, w jaki sposób to pojęcie zostało nam ukradzione i zdezawuowane. No bo tak, producent występuje tu z tezą, że drażniące, irytujące jest nadawanie patriotyzmowi form manifestacji jakichś groteskowo odpustowych, jakieś stroje, jakieś absurdalne gesty, wreszcie jakieś partajtagi. Natomiast mnie drażni zdecydowanie bardziej co innego. Utożsamienie przez PiS, chociaż bądźmy szczerzy, to się nie dzieje tylko z sprawą PiSu. PiS doprowadził to do doskonałości. To się zaczęło już wcześniej za Platformy. Czyli patriotyzm to tylko wojna, żołnierze wyklęci, którzy bądźmy, że byli często bandytami wyklętymi, no a PiS doprowadza to do perfekcji. Utożsamia właściwie patriotyzm z faszyzującym i klerykalnym nacjonalizmem. Przecież nie można być już antyklerykami, być Polakiem. Mnie to najbardziej odpycha, tu czuję się najbardziej okradziony. Bo patriotyzm to dla mnie przede wszystkim duma z mojego państwa. Ten duży patriotyzm do Vaterlandu, duma z mojego państwa, z jego osiągnięć, rozwoju. I powiem tak, mimo PiSu wciąż jestem dumny. Tak, dochodzimy do poziomu Włoch czy Hiszpanii, poziomu życia. Przecież to jest shocking w ciągu tych 30 lat. Wszystkie te bzdety tych młodych, niedorobionych, nie ma życia ludzi, o czym wy mówicie, to był kraj trzeciego świata pod koniec lat 80. Trzeciego świata. PKB wzrosło pewnie z 10 razy albo niewiele mniej. Mamy naprawdę porządnie rozwinięty kraj, możemy się ścigać z Włochami, z Hiszpanią. Kto by realnie coś takiego... A jeżeli chodzi o PKB na głowę pewnej siły nabywczej, bardzo niedługo to może być już poziom Wielkiej Brytanii. Ludzie, przecież gdyby ktoś coś takiego powiedział 30 lat temu, no w głowę się, Polska goniąca Wielką Brytanię czy w ogóle, no w głowę się po prostu. Więc tak, jestem dumny, wciąż mimo PiSu jestem dumny, wciąż jesteśmy członkami najpotężniejszej, najdoskonalszej wspólnoty w dziejach ludzkości. Porównywalna jakość życia, poziom życia, jakość ochrony praw człowieka to jest wyłącznie może Kanada, Australia, czyli Unii Europejskiej. Jesteśmy bezpieczni, bo jesteśmy w NATO. Na tyle bezpieczni, na ile ktokolwiek może być. Jestem patriotą tego kraju, tak mogę powiedzieć. Tak jak mówiłem w innych, patriotyzm to także miłość ta znacznie bardziej intymna, znacznie bardziej subtelna, do hajmatu, do małych ojczyzn, do miejsca, gdzie się urodziłem, Morskie Oko, warszawskie Sielce, cudowny Dolny Mokotów, do miejsc moich wakacji u babci na Podlasiu, w starej chałupie, gdzie jabłonka przez okno wtykała czasem papierówki. Tam leżąc z babcią raniutko i czekając na gwizd pociągu do Siedlec, brałem te papierówki i jadłem często prosto z okna. To wspomnienie może pozostanie jednym z moich najczulszych i najbardziej intymnych już na zawsze, aż do samego końca. Różne mamy zatem oblicze patriotyzmu. Bardzo różne. A czy państwo coś ciekawego tu nam powiecie? Ramen!